szesnastego stycznia wiele par zapamięta jako dzień otwarcia i pierwszych zajęć w nowej szkole rodzenia powstałej w działdowskim szpitalu.
Dzisiaj po raz pierwszy uroczyście otwieramy Szkołę Rodzenia, e, którą przygotowywaliśmy od kilku miesięcy. E, w końcu się udało i dzisiaj po raz pierwszy przyszli rodzice, przyjdą na pierwsze lekcje e, i w trybie e, cotygodniowym będą odbywać lekcje aż do porodu. E, No, trzeba nadmienić, że trochę to trwało, ponieważ szkoły rodzenia nie są finansowane z Narodowego Funduszu Zdrowia, więc musieliśmy z własnych środków pozyskać pieniądze na to, żeby no, ta szkoła mogła powstać, czyli zapewnić wszystkie akcesoria potrzebne do prowadzenia szkoły, no i gratyfikację dla osoby, która te zajęcia będzie prowadziła. Będzie to położna, doświadczona położna, która no, brała udział już w szkole rodzenia, pani Monika Kuskowska, bardzo empatyczna, bardzo sympatyczna i myślę, że bardzo pomocna położna, która zajmuje się na co dzień porodami i odbiera porody i zajmuje się przyszłymi mamami w czasie porodu. No tutaj też chciałam od razu podziękować pani Monice, bo pani Monika za przysłowiową złotówkę sama zgodziła się i sama zaangażowała się w prowadzenie tej szkoły rodzenia. Oczywiście będzie robiła to w swoim wolnym czasie, więc bardzo za to jej dziękuję. Myślę, że po otwarciu szkoły i po zajęciach przyszli rodzice, bo do szkoły mogą przychodzić i mama, i przyszły tata, więc jakby oboje mogą korzystać z tej szkoły i brać razem udział w tych zajęciach. Myślę, że po zajęciach w szkole poród dla każdej mamy i dla każdego przyszłego taty będzie łatwy, prosty i przyjemny. Tego byśmy sobie życzyli, a przyszłym rodzicom życzymy wszystkiego dobrego.
Zajęcia będą się odbywać przez sześć tygodni. Podczas każdych zajęć będziemy omawiać inny temat. E, omówimy okres ciąży, przygotujemy się do porodu, porodu drogami natury, jak i porodu poprzez cięcie cesarskie. E, omówimy temat połogu, e, karmienia piersią oraz e, opieki nad noworodkiem. Zapraszam wszystkie ciężarne do zapisów. Szkoła rodzenia jest bezpłatna, działa tutaj w działdowskim szpitalu, a żeby się zapisać, zapraszam do kontaktu telefonicznego z położną oddziałową oddziału ginekologiczno-położniczego.
Jest to kolejny element naszych działań związanych z poprawą, ale przede wszystkim i zapewnieniem jak najlepszego komfortu naszym młodym matkom, młodym rodzicom. I właśnie ten element, jak szkoła rodzenia, ma też lepiej przygotować młode osoby, młode kobiety do rodzenia, a przede wszystkim również i, i ich partnerów, bo przecież to będzie odbywało się również i wspólnie z partnerami. A jest to jeden z kolej, kolejnych elementów, bo To, że staramy się unowocześnić nasz szpital, to już widać, ale bardzo ważnym dla nas jest właśnie przyszłość naszego powiatu, czyli dzieci. I kolejnym etapem jak gdyby po przygotowaniach właśnie do porodów, czyli szkoły rodzenia, również i remont, modernizacja oddziału ginekologiczno-położniczego, na który już mamy dokumentację. Poszukujemy w tej chwili środków, jeśli się tylko pojawią, to myślę, że uda nam się również wyremontować, przygotować oddział ginekologiczno-położniczy, już taki z dwudziestego pierwszego wieku, czyli pokoje dwuosobowe z łazienkami, z naprawdę przygotowany komfortowo i bardzo dobrze wyposażony. Na dzień dzisiejszy mamy dużo dobrego sprzętu, inkubatory, różnego lampy do naświetlania i tak dalej, ale wiemy, że nie jest to wszystko, potrzeba jeszcze więcej sprzętu i w ten sposób chcemy, aby nasze młode mamy były bezpieczne, żeby te nie miały obaw przed rodzeniem, przed właśnie zajściem w ciążę, więc to jest bardzo istotne, żeby u nas jak gdyby no, ta coraz mniejsza ilość dzieci, żeby to jednak się poprawiło i ten przyrost naturalny w tym naszym powiecie był jak najkorzystniejszy. Także jest to taki, myślę, że bardzo ważny krok do przodu i myślę, że powodujący bardzo duży komfort dla młodych matek, młodych rodziców.
Wszystkim parom biorącym udział w Działdowskiej Szkole Rodzenia życzymy odwagi i wytrwałości, a maluszkom, które niedługo przyjdą na świat, dużo zdrówka.